Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Little Inferno. Jest to projekt ekipy deweloperskiej Tomorrow Corporation. Produkcja wyróżnia się oryginalną tematyką oraz kreskówkową oprawą graficzną. Akcja rozgrywa się w ponurym świecie, w którym z niewiadomych przyczyn od wielu lat trwa nieprzerwana zima. Największym marzeniem marznących dzieci jest posiadanie dostarczającego ciepła kominka Little Inferno, w którym maluchy pają, palą swoje zabawki. Gracz wciela się w rolę szczęśliwego posiadacza wspomnianego urządzenia grzewczego. Jesteśmy zatem małym piromanem. W miarę postępów w grze temperatura na zewnątrz maleje, a my mamy coraz trudniejsze zadanie do wykonania. Naciśnijmy sobie tutaj, aby to wszystko spalić. I będzie się tutaj powoli zaczynać właściwa rozgrywka. Mamy pierwszy list. Ja go szybciutko przewijam, ponieważ jeżeli kupicie sobie grę, to sami zobaczycie, co tutaj jest w tych listach. Wrzucam list oczywiście do mojego kominka i zbieram monety na dalsze zakupy. Tutaj mam katalog z zakupami, ale niestety też go spalę i zaraz dostanę kolejny list. Czekamy, aż on się załaduje i mogę znowu przeczytać. Genialnie, teraz dostałem katalog wysyłkowy, w którym będę mógł zamawiać przedmioty do spalenia. Tutaj mamy plakat, więc zakupię ten plakat, kolbę kukurydzy, klocki z literkami. No i na więcej na razie mnie nie stać, więc musimy spalić to, co tutaj się odpakuje z naszych pudełek. Weźmiemy ten plakat, wezmę też kukurydzę. No i wrzucimy te klocki. Klocki, każdy z osobna. I zobaczycie, jak to tutaj się wszystko świetnie pali. Kur- kukurydza oczywiście ładnie sobie tutaj pęka, a ja mam tutaj dzięki temu znaczek, który będzie mi mógł przyspieszyć odpakowywanie tych paczek. Świetnie, teraz sobie mogę wziąć budzik, kartę kredytową oraz magnes. I zaraz wrzucę wszystko znowu do paleniska, po kolei. Budzik, on się tak ładnie stopi. Świetnie tutaj wygląda ten ogień. I z karty kredytowej wypadają mi tutaj pieniądze. Wszystko się ładnie pali. I oczywiście jestem szczęśliwy, widząc ogień. Pewnie wy również. Wrzucamy jeszcze magnes. I mam tutaj jakieś listy, które szybciutko, szybciutko pomijam.
Zaraz sobie przejdę do kolejnej porcji spalania. Wrzucam ten liścik, bo mi jest niepotrzebny. Tutaj kolejny. W grze zatem jest fabuła, więc jeżeli już ją zakupicie, no to się zaznajomicie z fabułą. Mi tam jest obojętna, ja po prostu cieszę się z tego, że tu wszystko się pali. Mam jakieś zdjęcie do spalenia oczywiście. Dodatkowe pieniążki. I kupujemy dalej. Kupię sobie tutaj to drewienko, oczywiście baterie, cegły. I już na nic mnie nie stać, więc zaraz będę wrzucać wszystko. Tutaj ogień, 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 ogień. Najważniejsze co tutaj to spalić wszystko. Muszę przyznać, że bardzo duża frajda jest z takiego palenia, jeżeli w dzieciństwie marzyliście o tym, żeby pobawić się w strażaka, oczywiście z tej drugiej strony, żeby przysporzyć mu pracy, to tutaj jest idealna gra dla was. Spełnicie swoje dziecięce marzenie o podpalaniu wszystkiego i gaszeniu. Ja niestety tutaj nic nie będę gasić, to się wszystko zgasi samo. Kolejny list do przeklikania i wrzucamy go na palenisko. Mam trzy... O, jeszcze tutaj jeden znaczek. Mam trzydzieści dwie sztuki pieniędzy. Tutaj jakiś pajączek jeszcze oczywiście, bo muszę być bezlitosny. I mamy tutaj pirata, jeszcze rower, bicykl, pirata z jednym okiem. Do tego wezmę portret. Co by tu jeszcze wrzucić? A wrzucę tą kartę kredytową jeszcze raz. Może uda mi się zbudować jakieś combo. Poczekam jeszcze, zanim to się wszystko tutaj ładnie... A mogę na przykład zrobić tak. Pokażę wam tutaj. Wziąłem ten jeden znaczek, to się przyspieszyło. Jeżeli zrobię combo, to zostanę nagrodzony większą ilością pieniędzy oraz dodatkowo tutaj będę mieć te znaczki. Wrzucamy rowerek, wrzucamy pirata. No i mamy combo. Wrzucam kartę, wrzucam ten plakat, zdjęcie. No i kolejne znaczki tutaj do mnie przywędrowały. Udało się wykonać dwa razy combo. I tutaj pajączek jeszcze mi się nie wywinie. Powoli odkrywają się wszystkie przedmioty, które będę miał tutaj dostępne. Tutaj mam jeszcze Anti-Kit Torch. W zasadzie nie wiem, co to jest, ale wrzucimy. Możemy jeszcze tutaj zdjęcie wybrać. Myślę, że tutaj kota sobie spalimy. I tutaj jest worek z nasionami oraz słoik ze świetlikami. I lecimy dalej. Tutaj sobie rozpakuję szybciej ten słoik. I jeszcze powrzucam wszystko nasionka. Dostałem wiadomość.
I spalam wszystko. Tutaj mam wiadomość, że ta dziewczynka chciałaby słoik ze świetlikami, więc jej to rzuciłem. No i tutaj się będzie wszystko ładnie palić. Jakiś gaz się ulatnia z tego przedmiotu. I ja zaraz będę zbierać monetki. I wykupujemy dalej. Tutaj mamy jajo pająka, szkolny autobus. I zobaczycie, jakie cuda się tutaj wydarzą. Ten autobus tutaj przyspieszę. Tą, to jajko pająka również. No i możemy go wprowadzić na palenisko. Podpalamy. No i dzieci jadą, krzyki, oczywiście. <laughs> Czujecie to? To jest naprawdę genialne. Piękny wybuch. I kolejne listy, które szybko pomijamy, żeby zobaczyć, co się dalej wydarzy. Dostałem papierowe serce, no to wiadomo, że papier będzie się szybko palić. I wrzucamy dalej. Tutaj myślę, że jeszcze kupię sobie, kupię sobie ten budzik, ponieważ tam było jakieś połączenie budzika. Tutaj mam jeszcze jakiś bank oraz telewizor. Kupię telewizor. Możemy przyspieszyć ten telewizor i wrzucimy sobie wszystko naraz. Palimy telewizor, on oczywiście wybuchnie i zaraz się rozpołowi na wiele części. Pięknie, pięknie, pięknie. Płonie ognisko w moim kominku. Pajączku, chodź tutaj. No ja przez przypadek nacisnąłem, przepraszam. To jest menu kombosów, które aktualnie nie jest mi potrzebne. I tutaj myślę, że zakupię sobie jeszcze tego pirata. Pirata oraz idola. I myślę, że ten bank. Zobaczmy, jakie tutaj bym mógł mieć kombosy. Kurczę, no nie jestem w stanie tego rozpoznać. Dlatego też nie będę się tym przejmować. Wrzucimy to wszystko tutaj. Pirat oczywiście. Idol.
No i ten tutaj bank. Dostałem kolejną wiadomość i bardzo dużo pieniędzy na moje konto. Pogoda się psuje. Jest coraz zimniej, więc ja będę musiał sobie jakoś z tym radzić. Wrzucamy liścik. I po kolei wrzucamy. Może wrzucę te dzieci jeszcze raz, baterię i pirata. Może kukurydzę. No, czyli wrzucę wszystko. Świetnie, to jeszcze kartę. Aha, nie mogę tak dużo zamawiać. Dobra, no to poczekam. Tutaj sobie troszkę przyspieszę. Pirata już niestety nie mogę. Otwieram pudełeczka i wrzucamy. Niech to płonie. Piękny wybuch, moi drodzy. Tak oto wygląda rozgrywka w grze Little Inferno. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Jest to taki odstresowywacz. Nie ma tu w zasadzie większego celu, ale przyjemnie się tutaj pali te przedmioty. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!